Cześć, witam Was na moim kanale. W tym odcinku porozmawiamy o zezwoleniu na pobyt czasowy. Jak otrzymać zezwolenie na pobyt czasowy cudzoziemca w Polsce. Takim najbardziej popularnym zezwoleniem jest jednolite zezwolenie na pobyt czasowy i pracę i na potrzeby tego odcinka akurat je sobie dzisiaj omówimy. Oczywiście można ubiegać się tu również o inne rodzaje zezwoleń, natomiast zezwolenie na pobyt czasowy poprzedza otrzymanie takiego zezwolenia na pobyt stały, czy nawet później otrzymanie statusu rezydenta długoterminowego U E, czy chociażby żeby starać się później jeszcze o obywatelstwo polskie. Innym rodzajem zezwoleń, które można otrzymać na pobyt czasowy, to są akurat zezwolenia związane z studiami bądź nauką, zezwolenia skierowane dla absolwentów studiów wyższych w celu poszukiwania pracy, zezwolenia w celu wykonywania działalności gospodarczej, zezwolenie czasowe dla członków rodziny, zezwolenie czasowe dla pracowników delegowanych, czy zezwolenie na pobyt czasowy na podstawie niebieskiej karty U E, ewentualnie zezwolenie na pobyt krótkotrwały. To akurat wtedy, kiedy obecność danego cudzoziemca jest konieczna, niezbędna ze względu na interesy Rzeczypospolitej Polskiej, czy w celu stawiennictwa się przed organem bądź polskim sądem. Także takie zezwolenia czasowe są wydawane dla potrzeby pracy sezonowej, dla pracowników sezonowych, czy związane z przeniesieniami wewnątrz przedsiębiorstwa, ewentualnie w celu odbycia stażu bądź wolontariatu, a także na potrzeby badań naukowych czy mobilności naukowca. To ciekawe, są wydawane również takie zezwolenia dla osób, które nie są formalnie członkami rodziny, ale które pozostają w tak zwanych związkach nieformalnych. Natomiast to jest akurat może temat na osobny odcinek. Dzisiaj, tak jak powiedziałem, omówimy jednolite zezwolenie na pobyt czasowy i pracę. Czyli takie zezwolenie, które w ramach jednej procedury jednolitej pozwala zarówno na legalizację pobytu w Polsce, jak również i zapewnia możliwość pracy, legalnej pracy w, w Polsce. Zezwolenie jednolite to jest dokument, który łączy w sobie zarówno zezwolenie na pobyt czasowy i pracę w Polsce. Oznacza to, że zamiast ubiegać się o dwie różne zgody na pobyt i na pracę, można to zrobić w ramach jednej procedury administracyjnej. Jest to korzystne rozwiązanie, bo akurat pozwala na oszczędzenie czasu. I tak takie postępowania w Polsce trwają dosyć długotrwało, ale również uniknie się jeszcze większych formalności od i tak już sformalizowanej procedury i masy wypełniania dodatkowych formularzy. O zezwolenie jednolite może się ubiegać każdy cudzoziemiec, który planuje przebywać w Polsce dłużej niż trzy miesiące.
Ale jego głównym celem jest wykonywaniem pracy. Jeżeli oczywiście przebywa krócej niż trzy miesiące i nie zamierza pracować, to wystarczy wiza krajowa. Ważne jest także, żeby pamiętać o tym, aby wniosek został złożony przez cudzoziemca osobiście. Nie ma możliwości złożenia takiego wniosku przykładowo przez pełnomocnika, chociażby z tego względu, że podczas składania wniosków niezbędne jest pobranie odcisków palców od cudzoziemca. Takie zezwolenie będzie określało warunki pracy, a także pracodawcę, więc jeżeli cudzoziemiec chciałby zmienić pracodawcę bądź warunki pracy, trzeba będzie złożyć nowy wniosek o zezwolenie. Także nie każdy cudzoziemiec może się ubiegać o takie zezwolenie jednolite, na przykład osoby, które wykonują pracę sezonową, prowadzące działalność gospodarczą czy przebywające w Polsce na podstawie wizy turystycznej nie kwalifikują się do tego rodzaju zezwolenia. Także, aby uzyskać zezwolenie jednolite, należy spełnić kilka kluczowych warunków. Przede wszystkim taki cudzoziemiec musi posiadać ważną umowę o pracę bądź ważną umowę cywilnoprawną. Także takie wynagrodzenie cudzoziemca nie może być niższe niż minimalne wynagrodzenie w Polsce. Dodatkowo cudzoziemiec musi posiadać ubezpieczenie zdrowotne, a także pracodawca musi jakby udowodnić, musi wykazać, że nie miał możliwości zaspokojenia swoich potrzeb kadrowych na lokalnym rynku pracy. I właśnie w związku z tym czasami są robione takie kuriozalne, co dla niektórych ogłoszenia o pracę, że na przykład poszukuje jakaś szkoła językowa tłumacza kilku języków afrykańskich za wynagrodzeniem minimalnym krajowym. To jest po prostu robione ogłoszenia niestety dla picu przez takich pracodawców, bo chcą zatrudnić cudzoziemca, mają już często jakiegoś tam dogadanego, natomiast no, formalność, jakby ten test rynku pracy trzeba przez to przejść. Sami pamiętam w kancelarii kiedyś na to robiliśmy takie umowy o pracę dla wyższych członków kadry kierowniczej, takiej wyższej kadry menedżerskiej i na przykład wśród wymagań dawaliśmy na przykład język jidysz czy tam hebrajski. I oczywiście no, wynagrodzenie było kompletnie nieadekwatne co do rodzaju obowiązków i wymagań pracodawcy, natomiast no, niestety trzeba było grać w tą grę i zrobić takie ogłoszenie w zasadzie dla picu, jedynie na potrzeby późniejszego właśnie wniosku o uzyskanie zezwolenia jednolitego dla cudzoziemca. Tak jak wspomniałem, wniosek o zezwolenie jednolite cudzoziemiec składa osobiście w urzędzie wojewódzkim właściwym dla miejsca pobytu tego cudzoziemca. Wniosek teoretycznie można oczywiście również wysłać pocztą, ale i tak w takim wypadku będzie konieczność osobistych odwiedzin w urzędzie, żeby pobrano odciski palców cudzoziemca. Także jakby no nie zalecam wysyłać e, takiego wniosku wtedy, kiedy się kończy Wam e, ważność legalnego pobytu, kiedy się kończy cudzoziemcowi ważność legalnego pobytu, ale bowiem złożenie wniosku oczywiście przedłuża czas ten okres, kiedy pobyt takiego cudzoziemca jest uznawany w Polsce za legalny, ale pod warunkiem, że ten wniosek jest wolny od jakichkolwiek braków formalnych, że nie zawiera błędów, że ma wszystkie załączniki. Niestety zdarzały się takie przypadki, gdzie wniosek był wysłany pocztą, no i niestety wezwanie do usunięcia braków formalnych nie zostało odebrane przez cudzoziemca, w następstwie czego no, taki cudzoziemiec otrzymywał później decyzję nakazującą opuszczenie kraju, czyli w skrócie mówiąc deportację. A tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu zapomniał o kilku załącznikach, bądź nie stawił się w urzędzie, żeby pobrali jego odciski palców. Więc tutaj zalecana jest zdecydowanie wizyta osobista w urzędzie. Także wtedy zostanie ten wniosek sprawdzany pod e, kątem ewentualnych braków formalnych, więc jakieś takie pierdoły, za które można być deportowanym, czyli brak zdjęcia, czy albo brak uiszczenia opłaty skarbowej, no to raczej nie powinny się w tym momencie wydarzyć. Tak jak wspomniałem, jeżeli wniosek został złożony w terminie, czyli co najmniej ostatniego dnia legalnego pobytu takiego cudzoziemca w Polsce oraz nie zawiera żadnych braków formalnych, wtedy pobyt takiego cudzoziemca w Polsce jest uznawany za legalny aż do momentu wydania przez urząd ostatecznej decyzji. Natomiast wydanie przez urząd ostatecznej decyzji czasami może potrwać nawet około dwunastu miesięcy w obecnych czasach. Ma to także związek z tym, że no po dwa tysiące dwudziestym drugim roku nastąpił zalew wręcz uchodźców w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium Ukrainy. Także w tym okresie można jak najbardziej pracować do czasu rozpatrzenia ostatecznej decyzji pod warunkiem, że taki cudzoziemiec posiada ważne zezwolenie na pracę lub inny tytuł pobytowy. Należy jednak o tym pamiętać, że w czasie oczekiwania na decyzję ostateczną nie można podróżować do innych krajów Schengen, no chyba że ma się ważną wizę schengenowską. Natomiast jeżeli taki cudzoziemiec wróciłby do siebie, do kraju celem na przykład wizyty u rodziny, u znajomych albo na święta, no to powrót będzie możliwy tylko i wyłącznie po tym, jak uzyska wizę wjazdową do kraju, wizę do Polski, więc no cóż, no podróż, podróże wszelkie raczej nie są zalecane dla osób, które nie posiadają ważnej wizy, aż do momentu rozpatrzenia przez Urząd Wojewódzki wniosku, a tak jak wspomniałem, to można zająć kilkanaście miesięcy. Niestety tak, że jakiekolwiek powiedzmy skargi na przewłokę czy ponaglenia do urzędu w tym czasie są raczej troszkę bezcelowe, z tego względu, że wydłużeniu również uległy terminy rozpatrywania takich spraw. Z taką sytuacją będziemy mieli do czynienia formalnie aż do roku dwa tysiące dwudziestego piątego, kiedy to został na podstawie właśnie ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa przedłużony okres legalnego pobytu dla obywateli Ukrainy. Natomiast po tym czasie to nie wiadomo, co to będzie. Raczej większość krajów Unii Europejskiej Na podstawie rozporządzenia U E i Rady zalegalizowało pobyt Ukraińców aż do roku dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli w zasadzie za kilka miesięcy do przodu. Natomiast jeżeli takie osoby chciałyby pozostać przykładowo w Polsce, chciałyby tutaj mieć legalny pobyt, legalne zezwolenie na pobyt czasowy i pracę, powinny złożyć chociażby taki wniosek o zezwolenie jednolite przed upływem tego terminu, żeby no później nie było jakichś przykrych niespodzianek. Także po uzyskaniu takiego zezwolenia na pobyt czasowy i pracę cudzoziemiec uzyskuje kartę pobytu, e, która potwierdza tożsamość cudzoziemca i uprawnia do pracy na warunkach określonych w decyzji. W zasadzie taka karta pobytu dla cudzoziemca no, zastępuje mm, polski dowód osobisty, można powiedzieć. Natomiast tak jak mówiłem poprzednio, jeżeli zmienią się warunki pracy cudzoziemca, to trzeba będzie wystąpić o nowe zezwolenie. No i słuchajcie, tak w dużym skrócie to tyle, jeżeli chodzi o zezwolenie jednolite. Mam nadzieję, że nieco przybliżyłem ten temat. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie zostawić je w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. A ja tymczasem zachęcam do subskrypcji tego kanału oraz pozostawienia łapki w górę, jeżeli Wam ten materiał się spodobał.